Zazwyczaj brałam przed świętami kilka dni urlopu, aby ze wszystkim zdążyć. Później było mi szkoda urlopu, więc korzystałam ze zwolnienia lekarskiego, tego, na którym można chodzić. Taszczyłam zakupy, szukałam prezentów, gotowałam do nocy i sprzątałam mieszkanie. Od zawsze Wigilia była w mojej rodzinie wielkim świętem. Też nie chcę być gorsza od babci, mamy czy siostry. Co roku więc na stole pojawia się dwanaście tradycyjnych dań, pod choinką leży góra prezentów, a ja mam dość, bo chyba nigdy nie zasłużę na odpoczynek i jak nie dopilnuję, to nie będzie. W wigilijny wieczór jestem już tak zmęczona, że nie wystarcza mi sił na cieszenie się świątecznym nastrojem. Byle błahostka jest mnie w stanie wyprowadzić z równowagi. Ten list otrzymałam, pracując jeszcze w telewizji, po emisji materiału Świąteczna gorączka. Pasuje on chyba do sytuacji wielu z nas, a o tym, jak obecnie wygląda świąteczna gorączka i jak zapobiec temu przemęczeniu, porozmawiamy z naszą dzisiejszą gościnią, doktor Anną Piętoń, psycholożką i wykładowczynią Akademii Humanitas. Witam Cię świątecznie.
Dzień dobry, Asiu. Dzień dobry Państwu.
No właśnie, jak uniknąć tego przeciążenia świątecznego, tego przebodźcowania wszystkim zakupami i zdążyć?
Jest to bardzo trudne, zwłaszcza w tym świecie, który jest mocno przebodźcowany. On rzeczywiście zsyła na nas różne kary boskie, można by powiedzieć, dlatego że dzieje się dużo, ale też dostajemy taki społeczny przekaz, że święta to jest taki ważny, magiczny czas, w którym powinniśmy dochodzić do perfekcji, w którym powinniśmy spełniać oczekiwania wszystkich wokoło, najmniej swoje własne, prawda? Więc żeby tego uniknąć, to trzeba dobrze zaplanować sobie tak naprawdę te swoje oczekiwania świąteczne. Czyli powiedzieć, czy ja naprawdę tego chcę, tak? Czego chce moja rodzina, bo bardzo często okazuje się, że rodzina wcale nie chce idealnych, pięknych świąt, zmęczonej, zestresowanej mamy i awantury przedświątecznej, takiej klasycznej, tylko chce spokoju, tak? A nie potrzebuje dwunastu potraw, a potrzebuje po prostu ciszy i takiej rodzinnej atmosfery i może zagrania nawet w planszówkę i po prostu posiedzenia w okolicy choinki. Więc myślę, że planowanie to jest i rozmowa taka szczera z bliskimi to jest podstawa do tego, żeby te święta nie były dla nas przebodźcowane i przeciążające.
Zastanawia mnie taka sytuacja. Bardzo często teraz myślimy o tym, nie, nie będę planować, nie będę robić w domu, wyjadę. I część rodziny mówi, nie, no przecież to nie jest takie tradycyjne. Popatrz, jak to wygląda w telewizji, jest dom, choinka. Jak wtedy pogodzić te dwa nurty?
No, pewnie najbliższy będzie mi kompromis w tym momencie, natomiast kompromis może się odbywać na wielu poziomach. Tak? Możemy uznać na przykład, że Wigilię spędzimy w domu, ale na święta wyjedziemy pierwszy, drugi dzień świąt. Możemy uznać wręcz przeciwnie, że wyjedziemy na Wigilię, prawda, zorganizowaną, która, w której ktoś nam poda posiłek, tak, ktoś się o nas zatroszczy. I to również będzie odpowiednia opcja. I zauważam, że coraz częściej właśnie rodziny tak do tego podchodzą, że w jednym roku decydują się wyjechać, spędzić czas na przykład w hotelu, tam gdzie ktoś im zorganizuje, poda, gdzie będą mogli się realnie zrelaksować, a następny rok spędzają w takiej bardziej tradycyjnej formie. No, żeby nie okazało się w pewnym momencie, że tą tradycyjną <laughs> formą stają się, stają się dla nas wyjazdy. Nie mówię, że jest to coś złego, tylko właśnie te kompromisy sprawiają, że czasem musimy z czegoś odpuścić, a bardzo często odpuścić przede wszystkim sobie. Więc ja uważam, że jeżeli część rodziny jest do te, co do tego zgodna, że fajnie byłoby wyjechać, to czemu nie spróbować?
Aniu, a co myślisz o podziale obowiązków?
Uważam, że podział obowiązków jest kluczem do tego, żeby te święta mogły być dla wszystkich przyjemne. Jeżeli, tak jak w tej historii, którą przytoczyłaś, kobieta bierze na siebie wszystko, tak? Sprzątanie, gotowanie, zakupy, w końcu brakuje jej siły, tak? W końcu brakuje jej takiej możliwości, ona wręcz kipi złością w stosunku do swojej rodziny, prawda? Że, że ona jest przemęczona, robi dla nich to wszystko, a oni i tam pewnie różne myśli takie automatyczne się pojawiają. Wtedy, kiedy dobrze zaplanuje się święta i na przykład no, mężczyzna powie, nie wiem, nie potrafię gotować albo nie chcę gotować, nie sprawia mi to żadnej satysfakcji, ale zrobię zakupy, tak? A przejdę tak jak zdobędę tego mamuta, prawda? Przyniosę, przyniosę to, to jedzenie do domu, a kobieta je przygotuje, to jest okej, tak? Jeżeli na przykład mężczyzna powie, nie wiem, zrobię, zrobię porządki. Natomiast warto też angażować dzieci, nawet jeżeli to są całkiem małe dzieci, takie pięcio-sześcioletnie, one również mają taką dużą potrzebę uczestniczenia w tym, co się w domu odbywa, więc przecież dlaczego nie mogłyby wykroić ciasteczek, prawda? Dlaczego nie mogłyby posprzątać swoje rzeczy w pokoju właśnie na zasadzie zabawy, integracji wspólnej, opowiedzenia, że to jest ważne, żebyśmy wspólnie zadbali o tą przestrzeń, tą, tą naszą rodzinną atmosferę.
Chciałabym, Aniu, żebyśmy jeszcze tak na sam koniec tym wszystkim zabieganym, yy, zatroskanym o prezenty powiedziały, co zrobić, żeby po tym wszystkim się wyciszyć.
Myślę, że warto zastosować techniki relaksacyjne i tych technik relaksacyjnych mamy do wyboru sporo. Może opowiem o kilku.
E, jest taka technika progresywnej relaksacji mięśni. To może nazywane to jest też treningiem autogennym. Takie najbardziej popularne to Jacobsona i Schulza. Można to znaleźć na YouTubie. To są takie techniki prowadzone, czyli ktoś nam odczytuje, informuje nas o tym, w jaki sposób taki trening powinien przebiegać. To trwa zazwyczaj około dwudziestu minut i rzeczywiście sprawia, że dostajemy taką dodatkową energię, ale taką pozytywną, taką już nie przeładowaną tym stresem, tylko właśnie bardziej spokojem. Bardzo fajne są też techniki mindfulness. To jest technika uważności tu i teraz, tak? Czyli dostrzeżenie tego, co dzieje się we mnie, w moim ciele, w mojej głowie właśnie w danym momencie, tak? Zauważenie um, uczuć, emocji i ciała. E, bardzo fajny, prosty spacer, tak? Prosty spacer e, na przykład do lasu, do parku, tam gdzie będziemy mieć zieleń, gdzie będziemy mieć ciszę przede wszystkim. To też pozwoli nam się odbodźcować i e, no, złapać trochę tego klimatu świątecznego. No bo w lesie jednak e, zapach tego lasu kojarzy nam się ze świętami, prawda, igliwie. Również technika, którą ja bardzo lubię, to jest technika działająca na nasz nerw błędny. Nerw błędny to jest taki ważny nerw, który przebiega przez praktycznie unerwia większość najważniejszych organów w naszym ciele i on odpowiada za to uczucie uciekaj albo walcz, tak? On sprawia, że jeżeli jest bardzo napięty, to my też jesteśmy bardzo napięci, niezrelaksowani. I są takie techniki jak na przykład neurofitness, które pomagają właśnie zrelaksować ten nerw błędny, czy jakieś proste ćwiczenia, ćwiczenie jogi na przykład, pilatesu. To wszystko sprawi, że będziemy, damy temu swojemu ciału coś, co się przekuje na nasz umysł.
No właśnie. Moi drodzy, zamiast być ciągle w trybie walcz i uciekaj, po prostu powiedzmy sobie, że idą święta, jesteśmy szczęśliwi, zdystansowani, a my właśnie z tej okazji życzymy Wam przede wszystkim spokoju
Dystansu. <laughs> To jest bardzo ważne.
i żebyście zostali z nami również w przyszłym roku. Do usłyszenia i do zobaczenia.